Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie obiecany odcinek, bo zawsze Wam obiecywałam, że będę zapraszać specjalistów z różnych dziedzin. Dzisiaj będzie odcinek modowy, będziemy przedstawiać ulubione stylizacje tego miesiąca, więc jest ze mną Łukasz Kędzior z Lukebooka. Cześć Łukasz.
Cześć Paula, dziękuję za zaproszenie i za takie, wiesz, w ogóle eksperckie przywitanie.
No ale taka jest prawda, znasz się na tym, co robisz, dużo o modzie piszesz. Na Twoim blogu bardzo dużo stylizacji znajdujemy, zawsze są profesjonalnie opisane, więc na pewno się nie zawiedziecie. No i dzisiaj będziemy tak naprawdę wybierać ulubieńców modowych, czyli taki troszeczkę YouTube'owy odcinek zrobimy i to będą nasi ulubieńcy z pierwszej połowy roku. Więc zostańcie z nami, żeby zobaczyć, jakie stylizacje były najlepsze. Dzisiejsze stylizacje będą wybrane oczywiście przez Łukasza i na pierwszy ogień bierzemy Agnieszkę Woźniak-Starak, niegdyś Szulim. No i ja myślę, że tutaj jest jakaś bardzo droga kreacja. Czy się mylę?
No, nie mylisz się, Paula, Lamania tylko. <laughs> Możemy powiedzieć tylko.
No tym razem tylko. Tak, w przypadku Agnieszki to jest tylko, bo Agnieszka potrafi mieć naprawdę na sobie grube tysiące. No czemu się nie dziwimy? Jest, jest z czego wybierać tak naprawdę.
No, słuchaj, ma dosyć gruby portfel, może nie ona, ale jej mąż. Ona wybiera zarówno w tych polskich, jak i w tych światowych markach. Częściej w tych światowych, bo jednak widzimy ją częściej właśnie w jakichś markach właśnie zachodnich. Natomiast ona też jest skłonna do tego, żeby nosić, żeby pokazywać, promować polskich projektantów, natomiast już tych z wyższej półki. W tym przypadku Lamania i piękny kombinezon z tej ostatniej kolekcji Lamanii, czyli Mind Blow. A tutaj impreza, dokładnie, tutaj impreza lodów.
Dekolt do pasa.
Do tego ta opalenizna, opalenizna prosto z Indii, bo ona kilka dni wcześniej wróciła z nagrywania Azja Express drugiej edycji, więc ta opalenizna w połączeniu z tą bielą, no to w ogóle majstersztyk moim zdaniem.
Tak, dokładnie. No i ten biust się pięknie prezentował. No na dodatek Agnieszka jest bardzo szczupłą osobą, ale powiedzmy jeszcze, czy to nie jest też taka stylizacja, której nie da się powtórzyć dużo mniejszym kosztem, bo owszem, był to taki charakterystyczny look, natomiast myślę, że znajdziemy w sieciówkach podobne kombinezony w tej kolekcji.
Tak, żeby nie wymieniać tej najbardziej popularnej sieciówki, jeszcze wczoraj widziałem właśnie podobny kombinezon w P.
<laughs>
<laughs> Faktycznie w różnych odcieniach znajdziemy te kombinezony. Może nie będą aż tak spektakularne, bo jednak wiesz, to wycięcie i tutaj te guziki złote, no to to też robi robotę i dodaje takiego blasku, takiego glamour. Natomiast zdecydowanie można ubrać się bardzo podobnie w stylu Agnieszki Szulim za dużo mniejsze pieniądze.
Ja myślę, że tu nie zachęcamy oczywiście do kopiowania Lamani, ale jakieś do it yourself, mała jakaś przeróbka też na pewno nie zaszkodzi. Jest mnóstwo dziewczyn, które się w tym specjalizują. No i co? Jak to oceniamy? Na, Ile punktów na dziesięć dajesz?
A, a na dziesięć, miałem to zapytać na ile.
<laughs>
E, wiesz co, no dziewięć, bo dziesięć to już musi być, wiesz, jakiś taki total.
Ja bym dała siódemkę, bo jeszcze bym tam oczekiwała, żeby był jakiś taki szał, bo to była bardzo fajna stylizacja poprawna, ale ja lubię taki pazur jeszcze jak jest, no. Oprócz tego dekoltu oczywiście. No i kolejna stylizacja to będzie nasza koleżanka, ale zupełnie nie po znajomości Dorotka Cię tutaj prezentujemy, tylko dlatego, że po prostu na tej samej imprezie, na imprezie Magnum, Dorota wyglądała rewelacyjnie.
Absolutnie fenomenalnie i powiem Ci, Paula, że rozmawiałem też z kilkoma gwiazdami, które mówiły mi, bo wiesz, ja nie będę się chwalił, ale Dorota wysłała mi zdjęcia z przymierzalni i pytała, Łukasz, jest okej?
Aha.
Ja mówię, że okej, dołóż, dołóż do tego czarny top, bo pytała biały czy czarny, więc konsultowaliśmy się, wiesz, przed tą galą i później ja słyszałem bardzo pochlebne opinie na temat Doroty, więc to też taki miód na moje serce. Natomiast Dorota wyglądała faktycznie fenomenalnie, bo to też taka stylizacja bardzo w stylu Lamani, natomiast stylizacja z sieciówki, więc
Dokładnie. Tak, to była Zara. Nie chcieliśmy ostatnio mówić, ale no chyba się nie da. Chyba jednak ta Zara to jest taka, takie miejsce, gdzie naprawdę jeśli chce się być trendy za pieniądze, które są przyzwoite, bo nie zawsze jest też bardzo tanio, ale y, faktycznie w Zarze można znaleźć fajne inspiracje. No to dobra, no to punktujemy w takim razie Dorotę.
wiesz, to głupio mnie jest oceniać, ale ja uważam, że dziesięć.
Nie no, tu chyba, no ja po prostu, no kochamy Cię Dorota, dziesięć.
<laughs> Uwielbiamy.
<laughs> No i teraz będzie żona piłkarza, a te na, nie żona Hollywood, ale prawie.
Nie żadna Hollywood.
Ja myślę, że tam luksusy są o ile nie, nie większe niż mogliśmy oglądać w programie właśnie, o którym wspomniałeś. No i te wax, no to kurczę, ja myślę, że wszystkie dziewczyny je obczajają, trochę zazdroszczą, trochę podziwiają, bo akurat jeśli chodzi o Sarę Boruc, bo o niej mówimy, wyczucie stylu jest super i to zawsze są takie marki wyszukane.
Tak, zgadza się. W tym przypadku e, też to nie są topowi e, nowojorscy projektanci e, czy, czy projektanci z Londynu. To są wyszukane, niszowe, aczkolwiek bardzo popularne marki. E, nie pytaj mnie o kwoty, bo kwoty myślę, że są zabójcze, bo te ciuchy jest trudno zdobyć.
No, nie denerwujmy się.
Natomiast spodnie bodajże Dawid Woliński, więc też coś z polskiego podwórka Sara wybrała na siebie. Natomiast Sara jest królową Instagrama i to trzeba powiedzieć. I faktycznie, tak jak mówisz, wszystkie dziewczyny wzorują się, chcą być jak Sara, a Sara też wnosi coś fajnego na te polskie salony, bo to nie jest taka, wiesz, tak, takie coś odtwórczego, tylko, tylko to jest coś nowego, powiew takiego zachodu.
To prawda.
Tutaj stylizacja trochę a la Rihanna nawet, tak mi się gdzieś skojarzyło, e, więc ja za to uwielbiam Sarę.
Tak, i to jest prawda. To jest ten pazur, o którym mówiłam. To wygląda fajnie, ona też ma świetną figurę, więc bardzo dobrze prezentuje te ciuchy. I co jest jeszcze dla mnie fajne i zaskakujące, ona moim zdaniem stylizuje swoją siostrę też, jak wychodzą razem. Można powiedzieć, że wychowuje kolejną ikonę mody, bo one zawsze pozują razem, jeśli są razem i wyglądają idealnie, na idealnie dopasowany duet modowy.
Tak, są dopasowane, aczkolwiek są Znacznie różne od siebie, bo jednak te stylizacje, wiesz, są trochę inne, natomiast jak staną we dwie koło siebie, no to wyglądają tak jak mówisz, fenomenalnie.
Tak. Okej. Punktacja twoja.
Wiesz co, za ten powiew takiej świeżości teraz wieje.
Aha.
<laughs> dziesięć punktów.
Super, no kurczę, ja też ostatnio mówiłam, że brakuje mi pazura. Tutaj ten pazur jest, też chyba muszę dać dziesiątkę.
Dawaj dziesięć, dawaj dziesięć.
Jesteśmy dzisiaj łaskawi. Przed nami kontrowersyjna modowa osoba, powiem Ci, bo są te jej e, stylizacje często bardzo szeroko komentowane i różnie. Mówimy o Małgorzacie Rozenek-Majdan.
Majdan. Tutaj stylizacja, która nie wszystkim się spodobała. Na jednym z portali ja widziałem, że została nazwana Barbie Rozenek, tak.
Barbie.
<laughs> Natomiast ja uważam, że Gosia wyglądała przesłodko w tej stylizacji. Jej ten róż, słuchaj, pasuje. Te falbany bardzo fajnie wyglądały. To jest sukienka Self-Portrait marka, to około półtora tysiąca do dwóch tysięcy można taką sukienkę kupić. Natomiast podobna w H and M-ie w tym sezonie, tak, widziałem.
Tak jest. Ja Ci powiem, że ja już widziałam identyczne sukienki w butikach e, za dużo mniejsze pieniądze, więc widać, że już tutaj to delikatna inspiracja i, i też słyszałam, że dziewczyny mówią, o, sukienka Rozenek, więc właśnie już nawet nie, nie ta marka jest kopiowana jak właśnie ten look, ale pamiętam, że faktycznie ten look był kontrowersyjny, tam tutaj też biust y, Gosi był uwydatniony i też widziałam komentarze w stylu, o Boże, jaki cyc, no to takie były, więc myślę, że Małgosia miała lepsze stylizacje moim zdaniem, ale miała też dużo gorsze, więc się zgadzam z Tobą, że to była poprawna, fajna stylizacja.
Tak. Fajnie, jej jest dobrze w różowym, ona rzadko chodziła w tym kolorze, natomiast faktycznie jak ją wtedy zobaczyłem, do tego też miała taką opaleniznę powakacyjną i wyglądała bardzo fajnie, mi się to podobało.
Świeżo. Mhm. No dobra, to punktuj.
E, siedem.
Dla mnie szósteczka. Szósteczka będzie ok. Przed nami piękna kobieta, pogodynka, Dorota Gardias i jej długa, klasyczna, czerwona suknia ryba.
Tak, ryba, aczkolwiek fenomenalna. Ja uważam, że dawno Doroty nie widzieliśmy w takim wydaniu, bo zwykle gdzieś tam prezentuje pogodę, to biega w dżinsach raczej, ewentualnie w jakichś sukienkach, ale krótkich na różnych eventach, wydarzeniach.
Tak.
Natomiast w takim wydaniu rzadko Dorota pojawia się na salonach. Mi zaparło dech w piersiach, jak zobaczyłem Dorotę właśnie w tej sukience. Sukienka Wioli Piekut, naprawdę bardzo fajny projekt i tam widać, jaką Dorota ma figurę. Nie wiem, czy zwróciłaś uwagę.
Tak.
No i Dorota wygląda świetnie.
Tak, jedyne, co ja bym mogła powiedzieć, to właściwie tak, klasyka super, no bo y, klasyczne rzeczy zawsze są trendy i często o tym też mówimy, że w modzie ta klasyka jest okej. Natomiast tutaj trochę bym popracowała nad biustem, żeby jeszcze był taki bardziej uwy, uwydatniony, tak, bo Dorota ma piękny biust.
Powiększyłabyś?
E, I jeszcze jedna rzecz, ja bardziej lubiłam Dorotę w tych ciemnych włosach. Tak mi się wydaje, że chyba jednak dla niej to był lepszy kolor.
Wiesz, to kwestia gustu. Wydaje mi się, że Dorota lepiej czuje się w blondzie, bo ona tak zmienia. Była blondynką, wróciła do ciemnych, teraz znowu oglądamy ją w tym wydaniu blond.
Mhm. Tak.
Więc to jest kwestia tego, kto w czym się czuje lepiej, a to jest najważniejsze.
Najważniejsze, to prawda. No dobra, no to punktacja.
Osiem.
Osiem. Ja tu kurczę mam dylemat, no. Też może dam siódemkę, tak jak ty ostatnio. Siódemka.
Okej.
No to teraz na tapetę weźmiemy kobietę, która ostatnio jest na językach z racji swojego stanu, tak, <laughs> są takie plotki. Natomiast tutaj mamy jeszcze stylizację, w której nie było nic absolutnie widać, ani nikt o tym nie spekulował, ale wyglądała pięknie. Marta Żmuda-Trzebiatowska.
I to też dziewczyna, która rzadko pojawia się na różnego typu imprezach.
Mhm.
Jeśli się pojawia, no to jest, wydaje mi się, związany z tym cel finansowy. Tutaj jest ambasadorką tej firmy, na której evencie się pojawiła.
Tak.
Natomiast faktycznie Marta też nie ma zwykle wyczucia, jeśli chodzi o modę, bo zdarzały jej się takie spektakularne wpadki. To jest piękna kobieta.
Czy niby, wiesz, figura super i te ciuchy też są ok, a zawsze miałam wrażenie, że dobierała jakiś taki dodatek, który to trochę rujnował.
Tak.
Albo buty niedopasowane, albo jakaś taka torebka nietrafiona, albo znowuż fryzura nie...
Albo długość, długość, wiesz, sukienki w ogóle, która ją totalnie skracała, więc to aż mnie denerwowało, wiesz, że tak piękna, bo to jest naprawdę jedna z najpiękniejszych kobiet w Polsce.
Tak. To prawda.
No ale w końcu skupmy się na tym, co najważniejsze, na tej dzisiejszej stylizacji, której, którą omawiamy.
Mhm.
Tutaj było dobrze, tutaj naprawdę świetna sukienka, bardzo zwiewna, lekka. Marta przy tym wyglądała bardzo świeżo i tak aż promieniała, więc wyglądała naprawdę dobrze. Sukienka marki Laurel, polska marka, więc fajnie, że też wspiera polskie firmy.
Mhm. I powiem Ci, że taka bardzo w trendach y, tego sezonu, bo w tym sezonie właśnie widzę, że te zwiewne materiały, takie lekkie tiule, te aplikacje plus ten dekolt, no tam właściwie bardzo dużo trendów w tej sukience się spotyka i ten szary, modny kolor.
Tak, i te gwiazdki, które kilka sezonów temu Dolce and Gabbana wylansowali, więc no do Polski też to dochodzi z lekkim opóźnieniem, natomiast ten motyw też tutaj się pojawił.
Mhm. Powiem Ci, że gdybym ja się wybierała na dużą galę, to bardzo chciałabym wyglądać tak jak Marta podczas tego wieczoru, więc ode mnie dycha.
dziesięć.
I teraz przed nami taka bardziej casualowa stylizacja Mai Sablewskiej.
Tak, to jest stylizacja z konferencji ramówkowej. Już mówiliśmy dzisiaj o tej konferencji w kontekście Gosi Rozenek.
Mhm.
Natomiast to jest też to, że nasze polskie gwiazdy nie zawsze wiedzą, jak się ubrać na dopołudniową imprezę, czyli konferencję ramówkową. Tutaj nie mówię w kontekście Mai Sablewskiej, bo ona dokładnie, doskonale wiedziała, jak powinna się ubrać, natomiast zdarzają się imprezy dopołudniowe, gdzie dziewczyny ubierają sukienki jak na, tak, sukienki jak na wieczór, więc tutaj przestrzegamy, żeby jednak tego nie robić, że to, co jest do południa, to jest do południa i, i strój casualowy z jakąś awangardą się świetnie sprawdzi, styl rockowy się świetnie sprawdzi.
Długie, balowe suknie.
Natomiast sukienki to zostawmy sobie na koktajle i na wieczorne imprezy.
No właśnie, czyli co, nie dajemy gwiazdom takiego kredytu zaufania, że gwieździe to wszystko wolno?
No wiesz, jeśli chce, no to nie zabronimy, no co Paula zrobisz? No nie damy rady, natomiast, natomiast, <laughs> natomiast są pewne zasady, które obowiązują, jeśli chodzi o modę.
<laughs> Nie, pani nie wchodzi w tej sukieneczce, o nie, nie.
I takie jest moje zdanie i myślę, że zdanie w większości ekspertów.
Mai na pewno też, bo Maja, Maja tutaj wyglądała fajnie, no przede wszystkim, no kurczę, jak się ma takie nogi, no to naprawdę można pokazywać i ona robi to świetnie.
Mai też, Maja też jest ekspertką od mody. Tak. To trzeba je pokazywać.
No, ja nie zawsze akurat się odnajduję w stylu Mai, bo ona ma ten styl taki bardzo określony pod swój charakter. To jest z jednej strony bardzo fajne, ale właśnie no nie zawsze to jakby do mnie pasuje, ale ta stylizacja mi się podoba.
Tak, Maja ma taki mocno zaznaczony swój styl i jeśli chodzi o polski show biznes, to rzadko zdarzają się takie gwiazdy, które mają swój styl, tylko raczej jest to taka przebieranka. Raz mam sukienkę różową, raz mam, e, wiesz, styl rockowy, raz ubieram się w ogóle w boho.
Tak.
No i to jest trochę niespójne.
Mhm.
Natomiast Maja od zawsze trzyma się tego londyńskiego looku. No i w tym przypadku też skórzane shorty, tak jak mówisz, pokazała piękne nogi, buty, których jest ambasadorką, które zresztą świetnie wyglądają, też wydłużają dzięki temu czubkowi odpowiedniemu tą nogę.
Tak. Mhm.
No i do tego marynarka, jest to Gucci.
A no właśnie, chciałam zapytać o cenę, to już chyba nie muszę, prawda?
Wiesz co, to jest chyba trzynaście tysięcy albo i więcej.
Och kurczę. No niektórzy jeżdżą samochodami tej wartości, ale no kurczę, no nie bez powodu też Maja jest e, ikoną mody, bo to tak naprawdę no też są różne na ten temat zdania, natomiast ona się tą modą zajmuje, kocha to, więc kto jak nie ona tak naprawdę ma nosić e, takie marki na sobie.
To bogatemu zabroni. Oczywiście. Ona wręcz powinna, wiesz, wprowadzać taki powiew tego, co dzieje się w trendach światowych, no bo kto jak nie ona.
Tak, no to dobrze, no to ocena twoja.
Jeśli chodzi o dzienną stylizację, to uważam, że dziewięć.
Ja dam ósemkę, tak, ósemka ode mnie, chyba tylko dlatego, że nie mogłabym założyć takich butów.
To z zazdrości.
<laughs> Może, może trochę tak.
<laughs>
I przed nami Joanna Krupa, czyli kobieta.
Słuchaj, moja ulubienica.
Ja też ją kocham. I love her.
Właśnie dlatego, że ona ma taki luz i to widać również w tych stylizacjach, bo w sumie dzisiaj mówimy o stylizacjach, ale przy Joannie to się nie da o tym charakterze nie wspomnieć.
Słuchaj, ona cokolwiek by nie ubrała, ja i tak zawsze ją będę kochał.
To prawda.
To jest taka osoba, wiesz, która od, od samego początku, od pierwszego poznania wzbudza taką empatię, jest, jest tak sympatyczna, szczególnie dla nas, dziennikarzy, bo wiemy, jak często jesteśmy przez różne gwiazdy traktowani.
Owszem.
Zresztą ty też w jednym odcinku o tym opowiadałaś.
Bywa. Tak, właśnie jeżeli chodzi o typy gwiazd, bo pewnie o tym odcinku mówisz, to Joanna to jest sto procent zwykła gwiazda, czyli taki człowiek, z którym totalnie nie czujesz tej bariery. To jest twoja przyjaciółka od pierwszego momentu, podchodzi do, do, do ciebie totalnie na luzie, tym bardziej, że mm, mogłaby przecież ona stroić fochy bardziej niż inne gwiazdy, z którymi mamy do czynienia. No i przede wszystkim ona ma takie marki na sobie czasem, że też tu po prostu zazdrość niesamowita.
Zgadza się, Joanna, ja nie pamiętam, żeby ona miała jakieś takie spektakularne wpadki.
Mhm.
Co najwyżej zarzucają jej bardzo często, że ona zbyt świeci albo dekoltem, tak, tak.
Seksowna jest za bardzo.
Natomiast to jest cała Joanna.
To jest jej styl. To tak jak o Mai mówiliśmy, że ona ma swój styl.
To jest jej styl. Tak.
Joanna musi być sexy. No nie wyobrażam sobie jej y, inaczej wyglądającej.
Słuchaj, ona jest bardzo amerykańska, tam też tak się nosi, więc...
Tak, to prawda. Tam musi być blichtr, splendor.
Dokładnie, więc dziwne, żeby ona przylatując tutaj zmieniała styl, bo jest w Polsce. No bez sensu.
Tym bardziej, że ona się nie stara być skromna na siłę. Ona mówi, ja chcę być sexy, jestem sexy, po to y, się pocę na siłowni, po to y, o to walczę, bo taka jest też w sumie y, jej rola, przecież jest modelką.
Nie. Słuchaj, jest modelką też, dokładnie.
Więc no musi tak być. No i tak, i tutaj znowu ten biały kombinezon, czyli dziewczyny, poszukujcie białych kombinezonów, bo widać, że to jest po prostu super trendy. I to niezależnie od tego, czy mamy wąskie nogawki, czy szerokie, jaki dekolt, chociaż tutaj po raz kolejny głęboki dekolt.
No myślę, że wiele osób z tego się cieszy.
A no tak, na pewno, na pewno.
<laughs>
No tutaj dla Joanny to też myślę, że wysoko ocenimy.
Wiesz co, no dycha, dycha. Ja jeszcze powiem, że ona mi się skojarzyła tak ze stylem Dynastii, ta stylizacja, wiesz, te, te takie ramiona tutaj odkryte, ale nie, super, super.
Tak, to prawda. Mhm. Ja dam dziewiątkę tylko dlatego, że właśnie też mi tego pazura brakowało, a Joanna ma czasem takie stylizacje, że ja po prostu modlę się, żebym kiedyś tak wyglądała jak ona. No i na dziś to już wszystkie stylizacje. Chociaż powiem Ci, że nie było e, tak dużo w tej pierwszej połowie roku takich mega spektakularnych stylizacji.
Bo też nie było zbyt wiele imprez. Nie wiem, czy to zauważasz, Paula, ale faktycznie niewiele się działo.
Mhm. Tak. Trochę się obijałam.
<laughs>
<laughs> Trochę się obijałam i myślę, że teraz będzie trzeba nadrobić, więc zakasamy rękawy.
Ja myślę, że te ostatnie tygodnie właśnie będą takie, wiesz, dla nas mocno zapracowane, więc będziemy biegać i obserwować, co się jeszcze wydarzy do końca czerwca, bo tak mniej więcej ten sezon w show biznesie u nas się toczy.
Tak. Także wygląda na to, że będziemy mieć trochę pracy w przyszłych miesiącach i może nam się uda wrócić trochę wcześniej z takim odcinkiem o właśnie tych ulubieńcach modowych do Was. Może za jakiś miesiąc coś nakręcimy. Oczywiście zachęcam Was, żebyście odwiedzili Lukebooka, bo tam zawsze dużo mody, dużo show biznesu, czyli wszystko, co kochacie, jeśli jesteście na tym kanale. No i oczywiście zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, żebyście byli zawsze na bieżąco i żebyście mogli mi podpowiadać, co chcecie e, zobaczyć na tym kanale w przyszłości. A my się już żegnamy. Dzięki, Łukasz.
Dziękuję.
Pa, pa!